Multiswitchowe instalacje zbiorcze. Czym właściwie jest zbiorcza instalacja multiswitchowa? Zbiorcza instalacja multiswitchowa to sieć telewizyjna, w której pakiet sygnałów składający się z sygnału radiowego, sygnału telewizji naziemnej oraz sygnału telewizji satelitarnej jest dostarczany niezależnie do każdego użytkownika. Sygnały te dystrybuowane są przy pomocy tzw. przełączników wielozakresowych. Instalacje tego typu są najbardziej uniwersalną metodą dystrybucji sygnałów telewizyjnych. Dzięki temu rozwiązaniu użytkownik końcowy sam dokonuje wyboru odpowiedniej dla siebie oferty programowej. Poza uniwersalnością rozwiązań opartych na multiswitchach, jedną z większych zalet instalacji tego typu jest wykorzystanie tylko jednego zestawu antenowego dla całej grupy abonentów, których obejmuje instalacja. Dzięki temu unika się problemów z montowanymi na własną rękę czaszami satelitarnymi oraz antenami telewizji naziemnej. Problem montażu anten jest coraz częściej poruszany przez mieszkańców nowo budowanych osiedli, na których inwestor nie przewidział realizacji zbiorczej instalacji telewizyjnej, a zabronił montażu jakichkolwiek elementów na elewacjach czy nawet balkonach. Ze względu na przeznaczenie, rozmiar oraz topologię, instalacje multiswitchowe dzielimy na trzy główne grupy. Pierwszym i najbardziej popularnym rodzajem instalacji stosowanym w małych budynkach jest tak zwana sieć gwiaździsta. W instalacji tej, zwanej inaczej siecią radialną, multiswitch ulokowany jest w wybranym przez projektanta systemu punkcie centralnym. Do tego punktu doprowadzone są wszystkie przyłącza abonenckie. Długość przyłącza abonenckiego uwarunkowana jest przez rodzaj zastosowanego przewodu. Można przyjąć, iż przy ogólnie dostępnych rozwiązaniach wynosi ona około 100 metrów. Jeden multiswitch radialny marki Terra może obsłużyć maksymalnie 32 gniazda. Drugim rodzajem instalacji multiswitchowych są instalacje kaskadowe, zwane inaczej instalacjami przelotowymi. Rozwiązanie to polega na poprowadzeniu głównej magistrali kablowej przez wszystkie kondygnacje budynku i umieszczenie tam mniejszych multiswitchy. Instalacja przelotowa sprawdza się znakomicie w przypadku wysokich budynków o niewielkiej liczbie gniazd na każdej z kondygnacji. Zastosowanie topologii kaskadowej pozwala na budowanie nieco większych sieci obejmujących maksymalnie 40 gniazd. Do zalet instalacji kaskadowych zaliczamy przede wszystkim proste prowadzenie okablowania, kompaktowe wymiary multiswitchy oraz to, że wszystkie urządzenia w systemie zasilane są z jednego miejsca. Niestety awaria któregokolwiek z urządzeń powoduje zanik sygnału w całej instalacji. Lokalizacja uszkodzenia w większej sieci kaskadowej jest niezwykle trudna i polega na żmudnym sprawdzaniu kolejnych punktów w instalacji. Najbardziej zaawansowanym i uniwersalnym systemem są instalacje magistralne.
Sieci magistralne są rozwinięciem idei sieci kaskadowych. W oparciu o takie systemy buduje się największe instalacje, obejmujące swym zasięgiem nawet 1000 gniazd. Rozwiązanie to, bazujące na głównym torze magistralnym oraz odgałęźnikach magistrali, zostanie szczegółowo opisane w dalszej części prezentacji. Pośród wielu rozwiązań multiswitchowych na przestrzeni kilku ostatnich lat, instalacje magistralne okazały się być rozwiązaniem zdecydowanie najlepszym. Topologia magistralna, wzbogacona o zestaw kanałowych wzmacniaczy dvb-t, pozwala na realizację instalacji w każdym obiekcie, niezależnie od jego struktury. Magistralne instalacje multiswitchowe Terra – nowoczesne rozwiązania dla budynków wielorodzinnych. Instalacja magistralna budowana jest na bazie toru głównego, głównej magistrali, z którego za pomocą odgałęźników o różnym stopniu tłumienia sygnał wydzielany jest do multiswitchy obsługujących kolejne segmenty. Topologia magistralna pozwala na dystrybucję całego pakietu sygnałów RTV, uniknięcie sytuacji, w której awaria jednego multiswitcha przekłada się na brak działania reszty, scentralizowanie zasilania. W zależności od wielkości zasilanie realizowane może być z jednego lub większej ilości punktów. Łatwą rozbudowę pod warunkiem zapewnienia odpowiedniej ilości miejsca w szachtach kablowych. Podmiana któregokolwiek z multiswitchy jest praktycznie bezinwazyjna i nie wpływa na resztę. W całej Europie zrealizowano tysiące tego typu instalacji. Największa z nich liczy ponad 1000 gniazd, przy czym korzysta tylko z jednego zestawu antenowego. Na schemacie przedstawiono przykładowy wycinek instalacji magistralnej. Można tu zobaczyć zestaw antenowy, wzmacniacz magistrali oraz pięciokablowy tor główny, z którego przy pomocy odgałęźników sygnał wydzielany jest na poszczególne multiswitche. Z multiswitchy wyprowadzone są przyłącza abonenckie. Na schemacie magistrala kablowa przechodzi przez kilka kondygnacji budynku, a zestawy odgałęźnik plus multiswitch umieszczane są na wszystkich kondygnacjach. Schemat ten można by odwrócić o 90 stopni i odnieść do budynku, w którym magistrala kablowa przechodzi na przykład przez wszystkie klatki, w których montowane są kolejne multiswitche. Szczegółowe omówienie kwestii kablowania budynków pod instalacje magistralne zostaną omówione na kolejnych slajdach niniejszej prezentacji. Sieci magistralne pozwalają na dystrybucję sygnałów praktycznie każdej topologii fizycznej i są szczególnie polecane w przypadku dużych, wielopiętrowych budynków z licznymi klatkami. Do najważniejszych cech instalacji magistralnych zaliczyć można skalowalność, elastyczność i centralizację zasilania. Na przedstawionym schemacie wszystkie multiswitche mogą być zasilane z umieszczonego na wejściu magistrali wzmacniacza. Napięcie przekazywane jest wówczas po wybranych liniach sygnałowych.
Na kolejnych slajdach przedstawiono dwa podstawowe schematy układania okablowania pod magistralne instalacje multiswitchowe. Pierwszy ze schematów przedstawia ideę magistralnej instalacji multiswitchowej dystrybuującej sygnał dvb-t oraz sygnał satelitarny z jednego satelity. Schemat zakłada prowadzenie głównej magistrali kablowej, liczącej 5 przewodów, przez wszystkie klatki. Okablowanie może być prowadzone przez piwnice, garaże lub poddasza, w zależności od możliwości, jakie oferuje dany obiekt. W każdej klatce następuje wydzielenie sygnału z magistrali przy pomocy odgałęźnika. Bezpośrednio do odgałęźnika dołączany jest multiswitch, od którego prowadzone są przyłącza abonenckie. Ta część instalacji realizowana jest w topologii gwiazdy. Taki schemat okablowania sprawdza się najlepiej przy niewielkiej liczbie gniazd w klatce. Można przyjąć, że liczba ta równa jest maksymalnej liczbie wyjść jednego multiswitcha Terra i wynosi 32 przyłącza. Drugi omawiany przez nas sposób prowadzenia kabli jest dedykowany do największych instalacji. Prowadzenie okablowania tak jak na przedstawionym schemacie pozwala zaadaptować instalację do każdych warunków. Jest elastyczne, a także łatwe w rozbudowie. Podobnie jak na poprzednim schemacie, główny tor magistralny przebiega przez wszystkie klatki, w których zamontowane są odgałęźniki. Różnica polega na sposobie poprowadzenia okablowania w obrębie każdej z klatek. Prowadzenie magistrali przez wszystkie kondygnacje, na których umieszczane zostają kolejne odgałęźniki oraz multiswitche o odpowiedniej ilości wyjść, pozwala budować największe instalacje. W obrębie każdej z kondygnacji okablowanie prowadzone jest w oparciu o topologię gwiazdową. Reasumując, w skład magistralnej instalacji multiswitchowej wejść powinny zestaw antenowy, czyli jedna lub dwie czasze satelitarne wyposażone w konwertery typu Quattro oraz anteny dla naziemnej telewizji cyfrowej i radia, wzmacniacze kanałowe naziemnej telewizji cyfrowej, wzmacniacze magistralne pozwalające na zwiększenie zasięgu instalacji, rozgałęźniki i odgałęźniki pozwalające na wytyczenie odpowiednich tras kablowych i podział instalacji na podsieci, multiswitche wraz z przyłączami abonenckimi. Wzmacnianie sygnałów w multiswitchowych instalacjach SMATV. Wzmacniacze wejściowe. Wzmacniacze w instalacjach multiswitchowych dzielimy na dwie główne podgrupy. Są to wzmacniacze wejściowe oraz wzmacniacze magistralne. Do głównych zadań wzmacniaczy wejściowych zaliczamy filtrację, selektywne wzmacnianie sygnałów telewizji naziemnej oraz wyrównanie poziomu sygnałów odbieranych przez zestaw antenowy. Do zadań dodatkowych wzmacniaczy wejściowych zaliczymy na przykład reakcję na zmiany propagacyjne objawiające się zmiennością poziomu sygnału na wejściu instalacji. Wzmacniacze magistrali są wzmacniaczami szerokopasmowymi, do zadań których należy przede wszystkim kompensacja strat na biernych elementach sieci oraz w przypadku wzmacniaczy systemu magistralnego Terra kompensacja charakterystyki tłumienia przewodów koncentrycznych. Dzięki takiej funkcjonalności poziom sygnału na gniazdach abonenckich jest równy dla całego pasma telewizyjnego. Przypomnijmy, że zgodnie z obowiązującymi normami różnica ta może wynieść maksymalnie 12 dB. Dodatkową funkcją wybranych wzmacniaczy magistralnych Terra jest zasilanie multiswitchy przez koncentryczne linie sygnałowe. Dzięki temu, że multiswitche są zasilane zdalnie, inwestor nie musi martwić się o doprowadzenie zasilania do każdej skrzynki RTV znajdującej się w budynku. System wzmacniaczy kanałowych serii AT420 Terra zaliczamy do najlepszych dostępnych obecnie na rynku rozwiązań, pozwalających na wprowadzenie cyfrowych sygnałów naziemnych do instalacji multiswitchowej. Urządzenia te pozwalają na realizację wszystkich opisanych wcześniej zadań wzmacniaczy. Każdy ze wzmacniaczy AT420 wyposażony jest w dwa niezależne tory, dzięki którym możliwe jest selektywne wzmocnienie oraz wyrównanie poziomu sygnału dwóch multiplexów naziemnej telewizji cyfrowej dvb-t. Jeżeli istnieje potrzeba przetworzenia większej ilości sygnałów, możliwe jest kaskadowe ułożenie wzmacniaczy. Przewidziana przez producenta maksymalna liczba wzmacniaczy w szeregu wynosi 8 sztuk, co przekłada się na wzmocnienie 16 kanałów dvb-t. Ogromną zaletę wzmacniaczy firmy Terra stanowi prostota ich konfiguracji. Dzięki wyświetlaczowi oraz przyciskom na panelu przednim konfiguracja urządzenia zajmuje około 1 minuty. Wszelkie zmiany będące następstwem np. zmian częstotliwości nadajników można wprowadzić bez stosowania jakichkolwiek narzędzi czy mierników. Dzięki wykorzystaniu wysokiej klasy filtrów powierzchniowych firma Terra uzyskała niespotykaną na rynku selektywność wzmacniaczy. 2 MHz od granicy wzmacnianego kanału wzmocnienie sygnału jest aż o 40 dB niższe w stosunku do wzmocnienia właściwego. Wzmacniacze te sprawdzają się w najtrudniejszych warunkach odbioru oraz w instalacjach, w których sygnały telewizyjne dystrybuowane są sąsiedniokanałowo. Funkcja AGC, czyli automatyczna kontrola wzmocnienia, znacznie upraszcza montaż i konfigurację. W pewnych granicach pozwala na uniknięcie niepotrzebnych interwencji konserwatorów instalacji w momencie wystąpienia problemów z sygnałem na wejściu wzmacniaczy. W przypadku wykrycia akceptowalnego poziomu sygnału na wejściu, wzmacniacze AT420 automatycznie ustawią poziom wyjściowy na 85 dB względem mikrowolta.
Nie ma konieczności ręcznego wyrównywania poziomu wszystkich sygnałów przy pomocy dedykowanego miernika. Sygnał taki może być z powodzeniem wprowadzany do wzmacniaczy magistralnych instalacji multiswitchowych. W przypadku wystąpienia anomalii sygnałowych na wejściu, np. spadku sygnału wynikającego z odchylenia anteny czy złych warunków atmosferycznych, poziom sygnału na wyjściu pozostanie utrzymany. Wzmacniacze AT420 mogą być montowane na różne sposoby. Możliwy jest montaż pojedynczych wzmacniaczy bezpośrednio do ściany przy pomocy dołączonych do zestawu uchwytów. W przypadku większych ilości urządzeń wzmacniacze można instalować na uniwersalnej szynie DIN. W skład systemu wzmacniaczy wchodzi również specjalnie przygotowana szyna pozwalająca na umieszczenie baterii wzmacniaczy w szafie typu rack. W skład opisywanego systemu wzmacniaczy wchodzą również dwukanałowy modulator MT420, pozwalający wprowadzić do instalacji sygnały niskich częstotliwości, np. z kamer CCTV. Kolejnym członkiem rodziny wzmacniaczy Terra jest szerokopasmowy, wielowejściowy wzmacniacz MA400, który pozwala na dodatkowe wzmocnienie sygnału ze wzmacniaczy AT420 i modulatorów oraz dołożenie do instalacji sygnałów z pasm VHF oraz FM. Przykładową realizację systemu wzmacniaczy przedstawiono na załączonym zdjęciu. 4 modulatory M420, 3 wzmacniacze kanałowe AT420 oraz jeden wzmacniacz szerokopasmowy MA400 zamontowane zostały na wspólnej szynie DIN R82538. Cały zestaw jest zasilany przy pomocy zasilacza DR6012. Napięcie między elementami przekazywane jest za pomocą taśm R82536. Sygnał jest przesyłany kaskadowo przy pomocy mostków połączeniowych R82540. Przedstawiony tutaj układ wzmacniaczy pozwala na wzmocnienie 6 multiplexów dvb-t. Dodatkowo, dzięki zastosowaniu wzmacniacza MA400 możliwe jest dodanie do nich sygnału radiowego oraz VHF. Każdy z zastosowanych elementów pozwala na niezależne zasilenie przedwzmacniaczy antenowych. Wzmacnianie sygnałów w instalacjach SMATV. Wzmacniacze magistralne. Wzmacniacze magistralnych instalacji multiswitchowych zasilają aktywne elementy instalacji oraz wzmacniają sygnał w wybranych gałęziach instalacji. O tym, czy i gdzie należy umieścić wzmacniacz, decyduje projektant systemu, mając na uwadze obowiązujące normy oraz parametry urządzeń.
W skład systemu magistralnego Terra wchodzą dwa rodzaje wzmacniaczy. Poza podziałem na urządzenia do systemów dedykowanych na jedną lub dwie satelity, wyróżniamy wzmacniacze wyposażone lub niewyposażone w zasilacz sieciowy. Te pierwsze umożliwiają zasilanie multiswitchy oraz wzmacniaczy po liniach sygnałowych polaryzacji horyzontalnej. Wydajność prądowa jednego urządzenia wynosi 2 ampery, co przekłada się na możliwość zasilenia nawet kilkunastu multiswitchy. Każde z urządzeń wyposażone zostało w potencjometry pozwalające na regulację wzmocnienia sygnału toru telewizji naziemnej oraz satelitarnej, osobno dla każdej pary polaryzacja pasmo. Wzmacniacze Terra posiadające zasilacz to urządzenia z serii SA50 lub SA90. Wzmacniacze nieposiadające zasilacza to te z serii SA51 lub SA91. Do cech szczególnych wzmacniaczy serii SA zaliczamy przede wszystkim wysoki poziom wyjściowy oraz możliwość regulacji charakterystyki tłumienia przewodu. Funkcja ta znajduje zastosowanie w przypadku instalacji, w których występują trasy kablowe sięgające kilkudziesięciu lub nawet kilkuset metrów. Multiswitche magistralne MSV Terra. Multiswitche to podstawowy element systemu SMATV. Jakość oraz możliwości multiswitchy użytych w instalacji są sprawą kluczową dla funkcjonowania całego systemu. Przełączniki serii MSV firmy Terra to sprawdzone rozwiązanie w systemach liczących zarówno kilkanaście, jak i kilkaset gniazd. Każdy z multiswitchy serii MSV jest wyposażony w potencjometry pozwalające na optymalne ustawienie poziomu sygnału telewizji naziemnej oraz satelitarnej. W przypadku telewizji satelitarnej osobno regulowane jest pasmo wysokie i pasmo niskie. Dwurzędowe rozmieszczenie wyjść na multiswitchach serii MSV stanowi ogromną zaletę względem rozwiązań alternatywnych. Tak zaprojektowane przełączniki można instalować w znacznie mniejszych szafkach RTV czy szafach rack. Do najważniejszych parametrów urządzeń tego typu należy separacja między jego wejściami oraz wyjściami. 90% problemów w instalacjach multiswitchowych budowanych na tanich i kiepskich urządzeniach wynika z tego, że ich separacja jest po prostu zbyt mała. Separację multiswitcha rozumiemy jako zdolność do tłumienia sygnałów niepożądanych na jego poszczególnych wejściach. Wszelkiego rodzaju problemy objawiające się zanikiem wybranych kanałów satelitarnych lub całego pakietu sygnałów telewizji naziemnej w momencie podpięcia telewizji satelitarnej związane są właśnie ze zbyt niską separacją. Separacja dla multiswitchy MSV produkowanych przez firmę Terra wynosi 30 dB. Jest to wartość wystarczająca w każdych warunkach odbioru. Elementy pasywne systemu multiswitchowego.
Rozgałęźniki służą do podziału magistralnego toru multiswitchowego. Poza podziałem sygnału na podsieci, rozgałęźniki umożliwiają przesył napięcia do aktywnych elementów instalacji. Poprzez odpowiednie ustawienie przełączników napięcie może być przekazywane do wszystkich lub wybranych gałęzi. Pomimo tego, że system Terra oferuje rozgałęźniki dwu- oraz czterokrotne, podział sygnału na inną liczbę torów jest jak najbardziej możliwy. Rozgałęźniki mogą być łączone kaskadowo, umożliwiając podział na np. 5 podsieci. W przedstawionym przykładzie do jednego z wyjść rozgałęźnika poczwórnego SSQ508 podłączony został dodatkowy rozgałęźnik SS504. Należy mieć na uwadze fakt, iż tłumienie takiego układu będzie wyższe dla podsieci podłączonych do rozgałęźnika SS504. Odgałęźniki są elementem systemu multiswitchowego pełniącym podobną rolę co rozgałęźniki. Wykorzystuje się je do bezpośredniego podłączania multiswitchy do toru magistralnego. Dodatkowo, ze względu na zróżnicowanie stopnia tłumienia odgałęzień wynoszące 10, 15 oraz 20 dB, odgałęźniki wykorzystywane są do wyrównania poziomu sygnałów w podsieciach przyłączanych do długich magistrali kablowych. Terra a inne systemy multiswitchowe. Jakość i wykonanie elementów systemu Terra docenią również instalatorzy. Wszystkie urządzenia zostały zaprojektowane z myślą o szybkim i bezproblemowym montażu. Symetryczne rozmieszczenie wejść oraz wyjść pozwala na łączenie urządzeń przy pomocy tzw. szybkozłączy. Szacuje się, że wykonanie średniej wielkości instalacji, bazując na szybkim łączeniu urządzeń, przyspiesza jej czas wykonania o 90%. Na zdjęciach przedstawiono nietypową instalację multiswitchową obejmującą 240 gniazd końcowych. Naczelnym wymogiem postawionym przez inwestora była konieczność umieszczenia wszystkich urządzeń w szafie typu rack. Dwie cechy systemu magistralnego Terra umożliwiły zrealizowanie tego zadania. Po pierwsze, umieszczenie sprzętu obsługującego taką liczbę gniazd było możliwe dzięki kompaktowym wymiarom multiswitchy. Po drugie, wykorzystanie zdalnego zasilania ze wzmacniacza magistrali pozwoliło znacznie zredukować ilość okablowania zasilającego oraz listew zasilania w szafach rack. Na rysunku przedstawiono przykładową realizację instalacji magistralnej dla budynku z czterema klatkami. Ze względu na niewielką liczbę gniazd w każdej z klatek, system podzielono na podsieci zbudowane w oparciu o topologię gwiazdy.
Na dachu budynku umieszczono zestaw antenowy. W skład zestawu weszły anteny telewizji naziemnej oraz satelitarnej. Sygnał z anten jest prowadzony magistralą kablową do pomieszczenia technicznego, w którym umieszczono wzmacniacze wejściowe oraz magistralne. Jest to jedyna część sieci, do której należało doprowadzić zasilanie z sieci elektrycznej. Z pomieszczenia technicznego poprowadzono magistralę kablową przechodzącą przez wszystkie klatki budynku. W każdej z nich przy pomocy odgałęźników wykonano odejścia, do których podpięto multiswitche o odpowiedniej liczbie wyjść. To znaczy takie, które umożliwiły dostarczenie sygnału do wszystkich mieszkańców danej klatki. Maksymalna długość przyłączy abonenckich przy realizacjach bazujących na typowym okablowaniu satelitarnym wynosi około 100 metrów. Przedstawiona na poprzednim slajdzie instalacja obejmująca w sumie 32 gniazda końcowe z pewnością nie należy do największych. Mimo to jej wykonanie powinno być poprzedzone projektem pozwalającym na optymalny dobór elementów pasywnych oraz weryfikację poziomu sygnału na gniazdach abonenckich. Na przedstawionym projekcie wykonanym w programie SatNet firmy Terra wyróżniono omawiane wcześniej elementy systemu. Inne przykłady instalacji magistralnych projektowanych w systemie SatNet firmy Terra. Aplikacja SatNet pozwala na projektowanie i opracowanie schematów zbiorczych instalacji multiswitchowych opartych na urządzeniach firmy Terra. Z programu korzystają liczne biura projektowe oraz firmy instalatorskie. Program pozwala na zaprojektowanie sieci o dowolnej liczbie gniazd, automatycznie wyliczając poziomy sygnałów dla telewizji satelitarnej oraz naziemnej w każdym punkcie instalacji. Program wiernie odwzorowuje parametry stosowanych urządzeń. Dzięki temu już na etapie projektowania można optymalnie dobrać i skonfigurować wszystkie elementy instalacji multiswitchowej. Wszystkich chętnych zapraszamy do obejrzenia poradnika wideo przedstawiającego w prosty i przystępny sposób zasady obsługi programu. Poradnik dostępny jest w materiałach dodatkowych zamieszczonych na górze ekranu. Najnowsza wersja aplikacji dostępna jest zawsze pod adresem www.dipol.com.pl/satnet. Instalacja telewizyjna, sygnał z satelitów Astra i Hotbird oraz naziemna telewizja cyfrowa dvb-t w obiekcie liczącym 60 mieszkań. Cały budynek składa się z trzech klatek. W każdej z nich przewidziano montaż 20 podwójnych gniazd RTV SAT. Ze względu na strukturę budynku zdecydowano się na wybór topologii magistralnej z przyłączami abonenckimi schodzącymi się w skrzynkach RTV, znajdujących się w piwnicach poszczególnych klatek. Ponieważ wymogiem inwestora było zastosowanie gniazd z dodatkowym wyjściem dla PVR, w każdej z klatek musiało się znaleźć 40 przyłączy abonenckich wraz z obsługującymi je multiswitchami.
W piwnicy klatki środkowej przewidziano montaż zestawu wzmacniaczy kanałowych Terra AT420 odpowiedzialnych za wyrównanie oraz wzmocnienie cyfrowego sygnału dvb-t. Następnie sygnał dvb-t wraz z sygnałem satelitarnym zostaje podany na wzmacniacz magistrali multiswitchowej SA901. Do podziału sygnału na trzy podsieci zdecydowano się wykorzystać rozgałęźnik SSQ908, przy czym dwa z wyjść rozgałęźnika wykorzystane zostały do podłączenia multiswitchy obsługujących klatkę środkową, a dwa kolejne do przesłania sygnału magistralą kablową do klatek bocznych. W klatkach tych zamontowano rozgałęźniki SS904 oraz multiswitche MSV916 i MSV924. Mając sprecyzowane wstępne założenia, przystąpiono do wykonania projektu instalacji w programie SATNET. Program dokonał automatycznej korekty nastaw wzmacniacza i multiswitchy. Oprogramowanie dodatkowo wyliczyło, że całkowity pobór prądu przez wszystkie elementy instalacji, czyli konwerter oraz multiswitche, wyniesie niewiele ponad 1 A, dzięki czemu możliwe jest skorzystanie z techniki zdalnego zasilania tych elementów po liniach sygnałowych ze wzmacniacza SA901. Instalacja na 350 gniazd w budynku podzielonym na dwa skrzydła. Biorąc pod uwagę dbałość o walory estetyczne budynku, projektant instalacji przewidział wykorzystanie tylko jednego zestawu antenowego. Kwestia zapewnienia odpowiedniego poziomu sygnałów na każdym z gniazd to tylko jeden z kluczowych aspektów, jaki powinien być brany pod uwagę przy wykonywaniu tego typu projektów. Nie mniej ważne jest zasilenie wszystkich elementów aktywnych w instalacji. W przypadku rozwiązań opartych na multiswitchach MSV Terra dużym ułatwieniem jest możliwość ich zasilania po liniach sygnałowych ze wzmacniaczy. Z punktu widzenia projektanta istotnym elementem jest takie umieszczenie wzmacniaczy, aby oprócz odpowiedniego wzmocnienia zapewnić równomierne obciążenie wbudowanych zasilaczy. Cała instalacja mogłaby być zasilona z jednego umieszczonego na początku instalacji wzmacniacza. Niestety blisko 100-metrowy odcinek magistrali łączący oba skrzydła powodowałby spadek napięcia skutkujący znacznym wzrostem poboru prądu. Na przedstawionym schemacie zdecydowano się na umieszczenie dwóch dodatkowych wzmacniaczy SA901 w dwóch gałęziach drugiego skrzydła budynku, co rozwiązało problem poziomu sygnału i zasilania. Dziękuję za uwagę. W celu sprawdzenia przyswojenia zdobytej wiedzy proponuję krótki test. Instalacje multi.